Witam wszystkich. W tym filmie pokażę, jak ściągnąć magneto bez ściągacza. Tak wygląda ściągacz do magneta w Dezamecie, w Komarku tak samo. I powiedzmy, że nie mamy ściągacza. Co wtedy robić? Normalnie odkręcamy wtedy magneto. Już mamy wykręconą nakrętkę i bierzemy śrubokręt i po prostu podważamy. Ja zwykle podważam od tej strony, ale można podważać też od góry, od boków, od dołu, komu jak wygodnie. Bierzemy śrubokręt, podważamy nasze magneto i bijemy młotkiem. Można od góry, od dołu. I proszę bardzo, nasze magneto jest już ściągnięte.